Jak dobrze zarobić? Jak poradzić sobie na rynku pracy i dobrze zarabiać? Podstawowe cechy, które musisz posiadać. Zastanawiasz się, jak dobrze zarobić? Raczej bezpowrotnie minęły czasy, w których dyplom ukończenia szkoły wyższej otwiera drzwi do kariery. Niezależnie w jakiej dziedzinie chcesz pracować, edukacja to tylko jeden z punktów, którymi należy się wykazać. Dowiedz się, jak poradzić sobie na współczesnym rynku pracy i dobrze zarabiać. Pracuj, pracuj i jeszcze raz pracuj. Jeżeli najpierw przez dwanaście czy trzynaście lat chodzisz do szkoły, a następnie pięć spędzasz wyłącznie na odwiedzaniu budynku akademickiego z przerwą na imprezowanie i błogie nic nie robienie, cóż, powodzenia. Zapewne tylko niewiarygodne szczęście lub szczególne koncesje dadzą Ci pracę, o której marzysz i która dostarcza Ci na konto naprawdę przyzwoitą pensję. Jest inna droga, którą wybierają młodzi ludzie. Po prostu zawczasu zaczynają pracować, nie rezygnując z edukacji. Nie chodzi o wypruwanie sobie żył od szesnastego roku życia i całkowitą rezygnację z przyjemności, ale powolne oswajanie się z regularnymi obowiązkami i dysponowaniem własnym budżetem. Możliwości? Tych nie brakuje. Roznoszenie ulotek, gastronomia, opieka nad dziećmi, sprzedaż, call center, praca przez internet i wiele, wiele innych zadań przeznaczonych nawet dla niepełnoletnich nastolatków na legalnych warunkach. Efekt? Poznajesz trud pracy, specyfikę zatrudnienia w zespole, uczysz się działać pod presją czasu i z odpowiedzialnością na barkach, a to procentuje w przyszłości. Osoby rekrutujące pracowników w poważnych firmach cenią osoby, które od najmłodszych lat wykazują się pracowitością i zdobywaniem doświadczeń w różnych miejscach. Nie rezygnuj z pasji. Hobby wyklucza się z poważną pracą? Nic bardziej mylnego. Pomijając już fakt, że możesz zarobić kolosalne pieniądze na przekuciu pasji we własny biznes, to zwyczajnie pracownicy z zainteresowaniami są wciąż bardzo pożądani. Nie bez powodu przecież w C V wiele osób wpisuje to, czym lubi się zajmować. Firmy mają zresztą dodatkowy pożytek z hobbystów, mogą wykorzystać ich historię do zbudowania ciekawej narracji w działaniach P R-owych i marketingowych. A poza tym ludzie po ludzku lubią ludzi z pasją. To świadectwo specyficznej postawy, która przydaje się również w działaniach stricte zawodowych. Dlatego od najmłodszych lat poświęcaj czas na swoje zainteresowania i nie wahaj się o nich opowiadać. Nie zawsze rób coś za pieniądze. Na współczesnym rynku pracy nie bez powodu jest tak wiele praktyk i staży. To nie tylko sposób na wykorzystywanie młodych, jak się powszechnie sądzi, ale także szansa niezobowiązującej przygody w świecie wielkiego biznesu czy mediów. Bezpłatne wykonywanie zadań dla telewizji, dużego koncernu czy organizatorów zawodów sportowych przecież to źródło bezcennych doświadczeń, mile widzianych w C V i na rozmowie kwalifikacyjnej.
Kolejny plus dla Ciebie, jeśli angażujesz się czasem w wolontariat. Eksperci z branży H R potwierdzają, szczególnie duże korporacje i firmy z doświadczeniem w działaniach C S R doceniają bezinteresowną pomoc innym, którą da się udokumentować. Jak wiadomo, w Polsce nie brakuje fundacji czy stowarzyszeń liczących na aktywność młodych ludzi. Zrób coś pożytecznego, a przy okazji zdobądź dokument, który przyda się w rekrutacji do wymarzonej, poważnej firmy. Ucz się całe życie. Dziś na rynku pracy ceni się przede wszystkim jak najszersze, ale specjalistyczne podejście. Udowodnić je można między innymi poprzez zaliczanie ciekawych, wartościowych szkoleń. Nowoczesne kursy są oferowane w dwóch trybach: tradycyjnie stacjonarnych oraz internetowych na platformach e-learningowych. Internet umożliwia naukę w dowolnym czasie i zaliczenie kursu bez wychodzenia z domu. Co ciekawe, dyplom jest identyczny i nie podkreśla, w jaki sposób uzyskano certyfikat. Studia licencjackie, magisterskie i podyplomowe, specjalistyczne seminaria, szkolenia i konferencje, samokształcenie. Istnieje wiele dróg, z których warto korzystać, żeby stawać się coraz atrakcyjniejszym kandydatem na rynku pracy. A wtedy od wymarzonej posady i satysfakcjonującej pensji dzieli cię naprawdę niewiele. Firma szkoleniowa Kar-Group oferuje trzy grupy kursów. Kursy techniczne i gastronomiczne, kursy rozwoju osobistego, kursy trenerskie i instruktorskie. Kursy i szkolenia w Kar-Group. Oferowane kursy przez internet, stacjonarnie, kursy instruktorskie, doszkalające, wszystkie respektowane są w urzędach pracy. Odbyty kurs pomaga w zakładaniu własnej działalności gospodarczej i składaniu wniosku o dofinansowanie z Urzędu Pracy. Kursy dają możliwość uzyskania certyfikatów i dyplomów potwierdzających odbycie szkolenia. Korzystaj, zostając z nami na dłużej. Jeżeli interesuje Cię wiedza, doskonalenie i szkolenia, zapraszamy Cię na stronę firmy szkoleniowej Kar-Group, gdzie znajdziesz szereg darmowych i płatnych kursów, które wzbogacą Twoją wiedzę i pozwolą otrzymać certyfikat ukończenia kursu. Odwiedź nas kar myślnik group kropka elk kropka p l. Zapraszamy!